Jakby krzyż przeszkadzał człowiekowi w życiu. My wiemy, dlaczego walczy się z krzyżem. Dlaczego Unia Europejska bała się w preambule wezwać imienia Bożego. Bo to zobowiązuje. Bo Bóg nie pozwala, aby człowiekiem manipulowano. I taki jest wymiar Jezusowego krzyża. Na pierwszym miejscu krzyż jest dla nas znakiem wiary. Toż przecież w imię Krzyża Świętego zostaliśmy ochrzczeni. To była pierwsza modlitwa, z jaką matka żegnała się z nami, błogosławiąc nas i kładąc nas, maleńkie dzieci, do łóżka. Tej modlitwy rodzice nas uczyli, dziadkowie. Z tą modlitwą rozpoczynaliśmy dzień i kończyliśmy. Jakże dziękuję mojej mamie, bo wiele lat przeżyłem z rodzicami w moim rodzinnym domu. Kiedy wychodziłem rano, by odprawić mszę świętą w kaplicy Sióstr Albertynek na Zawodziu, mamusia dochodziła ze mną do drzwi i błogosławiła mnie, abym szczęśliwie wrócił do domu. Jaki piękny jest zwyczaj, kiedy rozpoczynamy podróż znakiem Krzyża Świętego i kończymy. Modlimy się tym znakiem krzyża przed posiłkiem, po posiłku. Kiedy rodzice błogosławią chleb, który będą za chwilę kroili. Kiedy mężczyźni znajdują nakrycia głowy przed krzyżem, kobiety się żegnają. Krzyż jest wyznaniem naszej wiary, ale jest także znakiem naszej nadziei. Nie wiem, komu przeszkadzało, by usunąć z karetek pogotowia czerwone krzyże. Toż przecież ten pojazd oznakowany czerwonym krzyżem, a w nim lekarz jechał z nadzieją, że pomoże choremu. A chory oczekiwał na ten właśnie samochód z krzyżem czerwonym, licząc się z tym, że otrzyma ulgę w cierpieniu. Ale przede wszystkim pionowa belka łącząca niebo z ziemią mówi o waszej katechezie, jaką Chrystus nam przekazuje, że uprzedza nas, idąc do domu Boga Ojca przygotować nam mieszkanie. W domu Boga Ojca jest mieszkań wiele. Ostatnio miałem maraton pogrzebowy w mojej rodzinie i dlatego podczas każdego pogrzebu kazałem czytać tę Ewangelię, aby moi krewni, żegnając się z bliską mi osobą, żyli nadzieją, że ta osoba nas uprzedza, tak jak nas Chrystus, aby iść do domu Ojca, tam otrzymać mieszkanie i w niebie oczekiwać na nas. Ale przede wszystkim, ukochani, krzyż jest dla nas znakiem miłości.
Znakiem miłości. Czy Państwa nie dziwi, dlaczego mamy obowiązek w niedzielę i święto uczestniczyć w Eucharystii? Powiecie, że ciężko nie zgrzeszyć. To byłoby za mało. Przez sakrament chrztu i bierzmowania każdy posiada charyzmat powszechnego kapłaństwa. Do istoty kapłaństwa należy składanie ofiary. Mamy tylko jedną ofiarę w naszej religii, Eucharystię Mszę Świętą. Każdy ma obowiązek, nie mogąc w tygodniu, bo trzeba pracować, ale w Dniu Pańskim, w niedzielę i święto, przybyć do kościoła, by z księdzem stojącym przy ołtarzu odprawić mszę świętą, spełnić kapłański obowiązek ofiarnika, ofiarować Chrystusa Bogu Ojcu i samych siebie. A zawsze obok ołtarza stoi krzyż. Abyśmy nie zapomnieli tego, co się uobecnia podczas każdej mszy świętej. A to się obecnia Jezusowa śmierć krzyżowa, Jezusowe zmartwychwstanie. By ten gest rąk Jezusa, tej poprzecinającej belce, mówiący o tym, że Jezus oddaje swoje życie za wszystkich ludzi, złych i dobrych, grzeszników i świętych, czystych i nieczystych, za wszystkich, którzy wierzą w Niego i którzy Nim pogardzają. By każdy z nas tego gestu się uczył od Jezusa i umiał na co dzień przebaczać, kierując się miłością do Boga i człowieka, nawet największemu wrogowi. Ukochani, kiedy będziecie rozmawiali z Jezusem ukrzyżowanym podczas osobistej adoracji, stawiajcie sobie to zasadnicze pytanie. Panie Jezu, jaką rolę odgrywa Twój krzyż w moim życiu? Czy jest on dla mnie znakiem wiary, nadziei i miłości? A często wracacie do przesłania pieśni. Jezu, Ty widzisz, krzyża się nie lękam. Jezus, Ty widzisz, krzyża się nie wstydzę. Krzyż Twój całuję. Pod tym krzyżem klękam, bo na tym krzyżu Boga mego widzę. Amen. Ukochani, zanim złożycie ślubowanie Krzyżowi Świętemu, aby w waszych duszach mowa Chrystusowego Krzyża odzyskała swą zbawczą moc, wspomnijcie na wiarę, którą otrzymaliście na Chrzcie Świętym. Dlatego pytam każdego z was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Boże Ojcze Miłosierny, Twój jednorodzony Syn odkupił nas przez swoją mękę i śmierć, pojednał nas z Tobą. Odtąd krzyż stał się znakiem zbawienia, zwycięstwa i największej miłości. Boże, który jesteś miłością, spójrz na naszą wspólnotę parafialną, cieszącą się dzisiaj nawiedzeniem krzyża. Wysłuchaj błagania o łaskę wierności dla tego świętego znaku. Przyrzekamy dochować wierności krzyżowi przez realizowanie przykazania miłości we wspólnocie całego Kościoła i naszej Ojczyzny, naszej parafii, naszych rodzinach, życiu osobistym, w miejscu naszej pracy i nauki. Ślubujemy pozostać wiernymi Chrystusowi ukrzyżowanemu i zmartwychwstałemu. Ślubujemy oddawać cześć krzyżowi. Ślubujemy bronić krzyża. Ślubujemy nie wstydzić się krzyża, znaku naszego zbawienia. Ślubujemy Ci, Panie Jezu, że zawsze będziemy stać pod Twoim znakiem, bo tylko pod Twoim znakiem możemy się uświęcać, a poprzez Twój znak możemy się zbawić. Amen.
Bóg tak umiłował świat, że posyła swego Syna, który przez krzyż przynosi nam zbawienie. Prośmy Boga w naszych intencjach, ufając Jego miłości objawionej w krzyżu Chrystusa Zbawcy.
Módlmy się, aby Kościół niósł ludziom krzyż Chrystusa, pokazując w nim jaśniejącą miłość Boga.
Ciebie prosimy. Módlmy się, aby wszyscy słudzy ołtarza, szczególnie obecny wśród nas biskup Antoni Długosz, gromadzili ludzi wokół krzyża, na którym został wywyższony Odkupiciel człowieka. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby cała nasza wspólnota parafialna nie wstydziła się krzyża, lecz uczyła się z niego podstawy miłości, pokory i służby. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby prześladowani za wierność krzyżowi nie ulękli się cierpienia, ale zostali wywyższeni przez Syna Bożego. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby zmarli otrzymali przebaczenie win i życie wieczne od Chrystusa, który za wszystkich umarł na krzyżu. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy sami naznaczeni na chrzcie krzyżem Chrystusa wierni żyli otrzymanej łasce i wzrastali do pełnej dojrzałości w wierze. Ciebie prosimy.
Do Ciebie, Boże, zanosimy tę modlitwę i prosimy, byś wysłuchał tych, których grzechy zostały przybite do krzyża Twego Syna, abyśmy, chlubiąc się tym znakiem zbawienia, zostali wywyższeni w chwale i otrzymali Obiecane nowe życie przez Chrystusa Pana naszego.